Drogi pieniądz, inflacja, prognoza rozwoju sytuacji. Inflacja to podaż rządzi rynkiem, a podaż jest bardzo w tej chwili takim rzadkim dobrem, turbulentnym, trudnym do przewidzenia, kiedy będzie, a kiedy nam czegoś zabraknie. No oczywiście również nie wiemy, w jakiej, w jakiej cenie te rzeczy, które chcemy kupić, będą dostępne. To, co chcę powiedzieć, to to, że to nie jest chwilowa sytuacja. To nie będzie żadnych powrotów do sytuacji, kiedy będzie to, ta podaż będzie płynna i łańcuchy dostaw nie będą się rwały. Raczej będzie to sytuacja stała, napędzająca inflację, w związku z tym napędzająca również koszt pieniądza. Dlaczego, dlaczego będą te zaburzenia? One będą przede wszystkim z, wyliczyłam tutaj osiem powodów. Pierwszy powód jest taki, że kończy się świat taki, jaki znaliśmy przez trzydzieści lat, czyli świat globalny z dominującym jednym mocarstwem w postaci Stanów Zjednoczonych. Świat rozpada się na bloki sojusznicze, bloki polityczne, a wraz za tym, za tym rozpadem musimy brać pod uwagę również to, od kogo kupujemy i komu sprzedajemy, kto u nas inwestuje, w jakiej walucie płacimy, dlatego że te transakcje będą podporządkowane właśnie tym, temu światu, no co najmniej dwubiegunowemu, biorąc pod uwagę, że na jednym są Stany, na drugim są Chiny. Natomiast być może będzie więcej tych biegunów. Tego jeszcze nie wiemy, ale tak mocno nigdy jeszcze elementu geopolitycznego nie musieliśmy brać pod uwagę, jak właśnie teraz. Zobaczcie, kupujemy broń, duże zakupy broni teraz w Polsce będą. Nie od Niemiec, gdzie zawsze kupowaliśmy, kupimy je z Korei Południowej, ponieważ nie jesteśmy pewni, czy Niemcy sprzedadzą nam amunicję, jakby doszło na przykład do wojny z Rosją. Ale kupujemy w Korei, która jest w naszym obozie sojuszniczym, jest sojusznikiem Stanów Zjednoczonych, ale Korea Południowa ma bardzo poważny dylemat związany z tym, że wielki biznes jest związany z Chinami. Tam są produkowane mikroprocesory, baterie, elektronika, samochody. Natomiast Stany Zjednoczone wprowadziły bardzo silne restrykcje dla firm i państw handlujących wysoką technologią z, właśnie z Chinami. Korea Południowa jest takim koronnym przykładem firm, państwa stojącego, no, takiego obrotowego, albo, albo właśnie tutaj Stany Zjednoczone, albo Chiny. I wcale nie jest pewne, Gdzie będą? Gdzie będą, w którym sojuszu będą? No a my tam kupujemy tę broń. To jest taki fajny przykład właśnie tego, jak zmienia się świat. Dlaczego globalizacja spowodowała taki wielki wzrost bogactwa i taki duży rozwój biznesu? Dlatego, że cały świat był dostępny, każdy port, każda siła robocza, każda technologia. Globalizacja działała jako taki gigantyczny amortyzator wszelkich no, problemów czy niedostępności. No nie będzie już tak działała. Co ważne jest do, do, tutaj jeszcze do podkreślenia, co się okazało teraz, ogromna, gigantyczna przewaga technologiczna Stanów Zjednoczonych. Oczywiście Stany zapomniały i Europa też, jak się produkuje wiele rzeczy. Całe szczęście tutaj w Polsce o tym nie zapomnieliśmy. Natomiast posiadają myśl technologiczną, patenty, know-how, które wreszcie zaczęły chronić przed no, agresywnymi czy nieprzyjaznymi <clears throat> regionami, państwami czy siłami. I ten, oczywiście ta technologia nie będzie sprzedawana nikomu, kto jest jakkolwiek powiązany z Chinami. I ten ślad chiński we wszystkich naszych transakcjach musi być badany, jeżeli chcemy mieć cokolwiek do czynienia ze Stanami Zjednoczonymi, z ich firmami, z ich inwestorami i z ich technologią. Wybór technologiczny <laughs> będzie również wyborem politycznym. Oczywiście są plany odbudowania zdolności wytwórczych w, w Stanach Zjednoczonych i, i, i w Europie, no ale to po pierwsze potrwa, po drugie no jest to powielanie, po trzecie będzie dużo no też nieefektywności. No i może być protekcjonizm, który, który uczyni te łańcuchy dostaw jeszcze bardziej kruche, a nie mocniejsze, mimo że będzie więcej tych miejsc, w których można, w których, no, w których będą produkowane czy mikroprocesory, czy baterie, czy panele fotowoltaiczne. Właśnie panele są takim ciekawym przykładem, gdzie no, know-how należy do Stanów, zostały tam właśnie wymyślone, opatentowane, no i przestały być produkowane. Panele fotowoltaiczne są produkowane tylko w Chinach, ale prawdopodobnie się to zmieni. Kolejny czynnik, który powoduje to, że będą zaburzenia w podaży, to jest, są zmiany klimatyczne. <clears throat> Dwie trzecie Europy w tym roku przeżyło ogromną suszę. A jak susza, no to wyschnięte rzeki, katastrofy takie jak na naszej Odrze albo takie jak na Renie, gdzie nie można prowadzić transportu i też chłodzić elektrowni i, i pobierać wody do, do, do procesów technologicznych. I to będzie, będzie norma. To nie jest tak, że Spadnie deszcz i wszystko wróci do stanu sprzed dwóch lat, czy roku, czy, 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 czy jakiegoś dalszego, który był w miarę normalny. To oznacza również, że będą musiały być przebudowywane no właśnie miejsca, w których się produkuje coś albo coś transportuje. I, no i możemy na tym bardzo, bardzo wygrać albo niekoniecznie. Ta, kolejny czynnik, już szósty, także zmierzam do końca, który, który należy brać pod uwagę, <laughs> no to to, o czym wszyscy mówimy, nagłówki gazet, gigantyczny wzrost cen energii. Poza spekulacją i takimi różnymi nieprzyjemnymi historiami oznacza to, że, że niektóre branże tracą rentowność, w związku z tym no, zamykają swoje linie produkcyjne, co widzimy po firmach metalurgicznych, chemicznych, produkcja nawozów, co skutkuje brakami różnych innych komponentów w innych branżach. Ostatnio to obserwowaliśmy i będzie to prawdopodobnie na, na większą skalę. Również trzeba wziąć pod uwagę, że, z innych, że, że, że odrodzi się inny import niż był dotąd, jeżeli w Europie nie będziemy produkować wielu rzeczy. To się wiąże z tą kolejną, kolejnym punktem, czyli poszukiwanie substytutów dla tych niedostępnych surowców, komponentów czy, czy innych materiałów. Powinniśmy to potraktować jako dobrą wiadomość poniekąd, bo to jest rzeczywiście, to są warunki do ogromnej innowacyjności. No i, i ją obserwujemy, tak jak, prawda, mówimy wiele o bateriach do samochodów elektrycznych, lit, kobalt jest potrzebny, no ale ogromne <laughs> zespoły, mózgi i pieniądze pracują na rzecz tego, żeby wymyślać baterie oparte na innych metalach, na arsenie na przykład. Tak będzie, to będzie taka powszechna, powszechna praktyka, powszechna innowacyjność i mamy nadzieję, że weźmiemy w tym tutaj w Polsce udział. Ostatni punkt, destabilizacja polityczna. Oglądaliście na pewno ostatnie demonstracje w Pradze, prawda? One teoretycznie są przeciwko wysokim cenom gazu, no ale mm, cenom energii. No, cena energii wynika z tego, że gaz jest drogi, bo w Europie obowiązuje ten model ceny wynikającej z kosztów krańcowych, czyli taka jest cena, jak najdrożej się produkuje, a nie jak najtaniej. No i gaz jest drogi, więc ta destabilizacja no, może skutkować no, już się zmianami rządów, turbulencjami społecznymi, zamieszkami, Co będzie się, co, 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 co nigdy nie sprzyja no, stabilności gospodarczej i z tym należy się liczyć. Ale pamiętajmy, że to wszystko, co się zamyka, no to oznacza, że się otwierają nowe drogi i tak powinniśmy tę, tę sytuację traktować. Rzeczywiście będą braki w podaży, rzeczywiście będą, będzie niepewność, ale ona zawsze, ona jest obrotowa, ona jest na dwie strony. Prawda? To jest również to miejsce, które, które możemy zagospodarować i z takim nastawieniem chciałabym, żebyśmy poszukiwali tutaj dzisiaj rozwiązań w tych, w tych dyskusjach.